Dzień dobry, witam Was po drugiej nocy. Druga noc była, na, zanim się trochę ułożyłam i to wszystko sobie dopracowałam w tym miejscu, troszkę to potrwało, ale powiem Wam, że dzisiaj było mi bardzo ciepło. Tam już Valerjan morsował. Tutaj też widzę, Wiesiu się już ubiera. Tam dalej jeszcze wszyscy chyba śpią. I tak to tu kawałeczek mojego posłania widać. Dobra, czas wstawać, tylko jeszcze wam pokażę, jak, gdzie tutaj śpię. Mam wykopaną taką dziurę, nie wiem, czy to dobrze widać, bo mi się słońce odbija. I właśnie sobie tutaj śpię. No ale czas wstawać. Świeżej kąpieli zażyć. Pakujemy się już, ale chciałam wam coś jeszcze pokazać. Jak tutaj, zobaczcie, moje gadki. Moje gadki. Tak właśnie jest chwila i wszystko zamarznięte. Już prawie spakowana. Będziemy mogli ruszać w dalszą drogę. Chłopaki się pakują, dziewczyny też. Kochani, teraz mamy postój. <clears throat> Ja sobie odpoczywam, leżąc na plecaczku. Niektórzy się posilają, trzeba było sobie ręce posmarować. Powiem wam, że pękają bardzo. Skóra pęka, bo jest sucho. Całe szczęście. Krem się sprawdził, nie zamarzł, bo niektórym osobom właśnie tutaj kremy pozamarzały. Musiał sobie potem powkładać koło ciała, żeby się rozmroziły. Mój mam w saszetkach i rzeczywiście daje radę. Daje radę, zaraz wam pokażę. O, widzicie taki kremik? Ja sobie wzięłam w saszetkach, żeby nie w całych... Szylka do mnie przyszła. Żeby nie w całych e, pojemnikach, bo to jednak ciężar, a tutaj saszetka jest e, le lekka bardzo. No i najważniejsze to, że nie zamarza. Nawet gdyby się zdarzyło, gdyby to zamarzło, to jest to takie cienkie, że można szybko to po prostu rozmasować i ogrzać, a, ale i tak dał radę, nie zamarza.
Mamy teraz <laughs> jak mamy teraz przerwę i czas na posiłek banany suszone. Ale tutaj też jest łosoś norweski i taki dobry. Tutaj jeszcze suchy chlebek. Mięso nam coś nie wchodzi. Mi też nie, ale mam jeszcze suszone owoce i tutaj jeszcze miałam daktyla z orzechami. Krążek. Się posilamy. Poszukiwania wody.
Jest.
Proszę, to.
O kurde.
I to jak wypłynęła woda, bierzemy ją.
Ja.
Ja już miałem wątpliwości, czy będzie.
O Jezu, jest!
Woda życia.
Ale radość.
Gdzie ten garczek?
A to prywatne.
Mhm.
I tak sobie, wiesz, patrzą.
O, powinniśmy sobie spytać.
Aha.
Łopata jest z tyłu.
Hej!
Hello. Fra Polen, Norge, Litauen og U S A.
Co?
Okej.
Jakie orgie?
Norge.
Orgie, orgie, miotno orgie, orgie. This is orgie.
A na drabinę.
Ale zobacz, jak to się ciężko wychodzi z tego.
A my zamorsowaliśmy tutaj w tej dziurce u przypadkowego pana.
Tak, tego no...
Dzięki. A już nie
Fina.
Yy, tak, nie, taką balię z ciepłą wodą bombującą.
no, do, dasz mi w niedzielę dopiero, nosiąc ale
A, żeby nie, żebym to mógłby mieć balię, miał tylko dziurę z zimną wodą, nie?
No to ją rano założysz. Oddasz mi dopiero moim zdaniem, to jeśli nosić ją aż
I wszyscy skoczyli do dziury i zamorsowali.
w poniedziałku będziesz miał
Sure.
Jak tam, Piotruś?
Bardzo dobrze, hej.
Fajnie, nie?
No super. Mega.
Już prawie miałam nie wchodzić do tej, a ja mówię, ale weszłam.
Ale się udało.
No.
No mi też. Nie, ja chciałem wejść.
Zbieram gra graty i uciek.
Po prostu nie.
Szukamy miejsca na ostatnią, na stacji no, nocleg. Kawałek po tym morsowaniu naszym u Finów. Zobaczcie, jaki ładny zachód słońca. Więc trzeba się szykować do noclegu. Wale, wa, <laughs> Valerjan chodzi, szuka miejsca na nocleg. Tak bliżej cywilizacji. Dzisiaj zobaczcie, tam skok narciarski. Tutaj stoki narciarskie. Tam nawet jeżdżą <laughs> na tych stokach. Na skoczni nikt nie skacze. No i pięknie. Dzisiaj, kochani, widok taki do spania. Jesteśmy na wyspie i widać miasto. I szykujemy się do spania. Tutaj mam sąsiadów. Tam dalej też i u góry więcej. Więc dobranoc, ostatnia noc. Kochani, musicie uwierzyć mi na słowo, mamy zorzę.
No chodźcie tu na ten mój dywanik.
Wstawię wam zdjęcia. Pierwszy raz.
Ale zobacz, nic nie ma i raptem dwa kółko.
Leciutko, leciutko, kochani, widać tą zorzę. Ale wrzucę wam zdjęcia, bo są naprawdę pięknie to wygląda. Ale telefonem nie nagrywa się.
Dziwne, że nie można nagrać, nie?
Troszkę się nagrywa. Troszkę, ale zobacz ile.
Nie, to słabo, na nagranie jest słabo.
No. A w rzeczywistości to kurde wrażenie robi.
No.
I feel like I've been here before. Familiar.
Dzień dobry. Dzisiaj ostatnia noc już była. I zobaczcie, troszkę mi tutaj śpiwór przymarzł. Za niedługo ruszamy już w stronę miejsca, gdzie mamy resztę swoich rzeczy. Ale dzisiaj jeszcze będziemy zwiedzać Rovaniemi i będziemy też w centrum tam Rovaniemi morsować, tak więc jeszcze kawałeczek rzeką na nartach. No i nasza przygoda powolutku będzie się kończyła ze spaniem na dworze.
Jeszcze tylko wam powiem, że dzisiaj było troszeczkę chłodniej mi niż, niż wczoraj, ale nie było źle. Bo w nocy miałam taką przygodę, że wyleciał mi z materaca powietrze, musiałam pompować. <laughs> Musiałam wychodzić, e, szukać worka tego, co napełniam materac i musiałam pompować.
A jak przemarzło to wszystko.
Nos czerwony, bo na, na, na zewnątrz był, ale jak ładnie na to. A dzisiaj, kochani, mam urodziny. Skończyłam czterdzieści lat i posiwiałam już. Zbieramy się powolutku, ale słonko wstaje i ładnie będzie widać teraz. Ale chyba wiosna tutaj idzie, bo ptaszki śpiewają. Ale chociaż dzisiaj musiało bardzo przymrozić, bo się jeszcze trzącham. I kochani, wszystko się wyjaśniło, dlaczego tak zimno było w nocy, bo było minus dwadzieścia cztery stopnie dzisiaj. Zamarza wszystko. A zobaczcie jeszcze, jak tutaj to wygląda z bliska. Wszystko przymarznięte. Zamek mi się nie chciał dzisiaj od kurtki zapiąć, bo był też przymarznięty.
Właśnie.
No, posiwiałam. Jak Wiesiu, noc dzisiaj.
Z tego stresu, że tak zimno.
No bardzo zimna, minus dwadzieścia cztery.
Zimna?
Od dołu zimno wiało.
Ale da, udało się, nie?
Od góry, co się ruszyłem, materac, śpiwór się ruszył, to naciągło zimnego powietrza. I znowu telepanko. Ale przeżyliśmy. I ostatnia noc.
No. A Emila?
Taki...
Dobrze?
Przeżyłam, to najważniejsze, ale rzeczywiście ja nie wiem, czy to się dałoby zamarznąć. Bo to zimno tak
Nie wiem właśnie.
Nie, to cię budzi, zaraz cię
budzi, zaraz te
Tak.
budzi.
drżenia cię budzą.
No.
I nie masz pełnego, twardego snu, tylko takie czuwanie.
Czuwanie.
Ja tak na czujce, no.
No.
Nawet nie wiem, czy ja przesypiałam.
Tak jakbyś nie spała, ale tu śpisz.
No. Także jest i tak cieszymy się, że przeżyliśmy.
Tak.
Jej, ostatnia noc! Woo, teraz ciepły prysznic i kawa!
Najważniejsza kawa.
Ale radość.
No.
Jak dzisiejsza noc?
Powiedzieć ładnie czy brzydko?
Może <laughs> jak chcesz.
Prawdziwie.
Jak chcesz.
E, dzisiaj było najzimniej z tych wszystkich nocy.
Zimnie, nie?
Stopy mi trochę zmarzły. Także dzisiaj było zimno.
Ale nie najgorzej. Aldonka?
Wyjątkowo.
Bardzo zimno.
Zimno.
Bardzo, bardzo zimno.
Ale fajnie było doświadczyć w sumie. Dobrze, że na ostatnią noc, a nie na pierwszą.
Dokładnie, bo, bo bym zrezygnowała.
Wojtek, zimno było czy ciepło?
Wiesz co, nie było mi cie- zimno, ale też mi nie było ciepło.
Spakowana. Plecak gotowy. Buty narciarskie. To był challenge, powiem wam dzisiaj, żeby ubrać te buty, ale są już ubrane. Czekamy jeszcze na wszystkich i ruszamy dalej. Znaczy ruszamy dzisiaj już w stronę miejsca, gdzie się zatrzymaliśmy. Tam spędzimy jeszcze jedną noc. Dzisiaj będziemy w Rovaniemi. W Rovaniemi. E, no i tyle. Przygoda dobiega końca. Ale było fajnie i warto. Ale dobrze, że ta mroźna noc była ostatniego dnia, a nie pierwszego, bo wtedy to by było pewnie w, pe w perspektywie mieć dalej jeszcze takie mroźne noce. To by było e, gorzej, ale tak no to już jest ok. Jak noc?
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Noc dzisiaj była ekstremalna. Minus dwadzieścia cztery była odczuwa, drgawki trochę były. Nóżki nie zmarzły, ale plecak, pokrowiec yy, zamarzł.
Czekaj, zaraz ci pokażę. Gdzie mam telefon?
No,
Nie ukrywam, że dzisiaj była noc najgorsza i ma, no, marzyłem troszeczkę o cieplejszych klimatach.
naj, najcięższa.
Ale nie ma.
Wojtek to samo? Boże, Piotrek.
Piotrek? Nie no, no super, nocka była super. Dwucyfrowy, dwucyfrowy minus, a więc ciekawie było.
Wynik.
No przede wszystkim zorza. Zorza, no, tak jak Kasiu widziałaś, tak jak Kasiu widziałaś, coś, coś pięknego.
O, właśnie. Szkoda, że na kamerze nie widać nagrania tego.
No dokładnie, szkoda, że nie widać na kamerze tego, co, co się widzieć, ale za to zdjęcia pokazały piękno tej zorzy.
No. Chowam rękę, bo mi marznie. Tak jest.
Super.
Mamy już trzeci dzień wyprawy. Trzy noce spędziliśmy. Ta noc była najbardziej mroźna. Mieliśmy minus dwadzieścia pięć stopni. Mieszkaliśmy właśnie na tej wyspie. Już zostało do domu kilka godzin marszu. Tam czeka Agnieszka, czeka ciepła kawa. O dziwo wszyscy się sprawdzili. Wszyscy liczę, że dojdą, chociaż jeszcze została końcówka. Pomimo tych trudnych warunków, bo nie mieliśmy ani ciepłego jedzenia, woda była pozyskiwana na bieżąco albo ze śniegu, albo z samej rzeki, do której trzeba się dokopać, bo pół metra lodu. Codziennie morsowaliśmy, to też jest jakieś tam wyzwanie. Jak widzimy, że nauczyliśmy się tych zależności, co na co wpływa, aby wytworzyć ciepło i człowiek mógłby przeżyć i nie zamarznąć. Bo naprawdę łatwo taką zachować bezczynność, no i zamarzamy i tyle.
Kochani, już coraz bliżej. Jeszcze chwilę będziemy na miejscu, ale czekamy na resztę, aż do nas dołączą. Bo jest teraz e, tutaj skrzyżowanie dróg i e, czekamy na pozostałe osoby, żeby wiedziały, gdzie mają iść.
O, teraz ładnie widać chmurki. Dzisiaj, powiem wam, jest bardzo zimno. Gdyby było tak przez trzy dni, cztery dni i trzy noce, które byliśmy, to ja nie wiem, czy jak, jak, jak to by wyglądało. Fajnie, że mogliśmy też doświadczyć takich niskich temperatur i jeszcze zdążę zobaczyć ostatniej nocy. No ale dzisiaj jest hardkorowo, powiem wam. Tak na maksa. Skrzyżowanie autostrad wodnych. Mapka. Kochani, teraz musimy się przeprawić przez ten most. Ja już właśnie przyszłam. Ale tam mamy jeszcze, o widzicie, sanie duże, które trzeba po prostu przetransportować tutaj pod góreczkę boczkiem. No bo tutaj jest cienki lód. Tutaj nie ma lodu. I tu, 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 tu też jest cienki. Dopiero za tym znakiem można e, iść spokojnie. Już, już, już coraz bliżej. Ale zobaczcie, ile tam śniegu na dachu. Na jednym, na drugim, jak to pięknie wygląda. No i zazwyczaj mieszkają przy rzece. Teraz też, tylko że zamarzniętej. A tutaj dalej jeszcze mrozi. Jak widać tutaj po kurce w włosach. Powiem wam, że już czuję zmęczenie. Albo po prostu organizm tak się nastawił tylko na ten czas i po prostu już był zmobilizowany, a teraz już zaczyna chyba odpuszczać, bo zmęczenie zaczynam czuć powoli, ale dam jeszcze radę. Oczywiście dojdę do końca, ale czuć powoli zmęczenie. Koniec!
Ja mówię, idź do ubikacji, bo ja teraz zaraz też muszę.
Jak tam, Daniel? Dobrze? Dobrze, nie? Skończyliśmy wyprawę. Prawie, jeszcze trzeba zanieść te do góry, te graty. My już na miejscu w domku, ale zobaczcie. Wczoraj morsowałam w staniku, w majdeczkach i wszystko. Mój ręcznik, który miał mi służyć, żebym się wycierała podczas morsowania. Tak wygląda wszystko. Nawet nie da rady tego oddzielić.
Love you, this ain't nothing new. And every time that you walk through the door, I'm hit by the same old tide, blinded by the lights, and I'm going through changes, but it's easier with you. I'm going through changes, and so are you.